Będzie kute. Nikt nie lubi, jeżeli swoją robotę trzeba niszczyć, zmieniać, przerabiać, tym bardziej jeżeli to się robiło dzień czy dwa dni wcześniej. No ale niestety klient nasz pan i rzecz się jedna nie spodobała, no i teraz musi być kute. A rzecz, która się nie spodobała, to najpierw zadam wam pytanie, czy wiecie, o co chodzi, pokażę wam. Wstrzymajcie film, popatrzcie sobie na niego, na ten, to ujęcie i napiszcie, gdzie jest błąd. A ja wam za chwilę powiem, o co chodzi. Się błąd jak błąd. Do czego się mógł inwestor przyczepić, zwrócić uwagę, zwał jak zwał. Widzicie, to jeszcze nie jest zafugowane. Teraz tak, czekajcie, jeszcze odsunę odkurzacz. Już wam powiem, o co chodzi, jeżeli chodzi o temat kucia. Tak to wygląda i co się nie zgadza, do czego się mógł inwestor do, no, doczepić, tak to nazwijmy. Żeby was dłużej w niepewności nie trzymać, to się doczepił do tego, do tej płyteczki. I już tłumaczę, o co chodzi. Na salonie mam minięcie co czterdzieści centymetrów, czyli jak patrzycie sobie, to wszędzie takie ząbki lecą na czterdzieści centymetrów, bo płyteczki są sto dwadzieścia na sto dwadzieścia. No i tak sobie tu lecę, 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 lecę i ta płytka wchodzi mi w dylatację. sto dwadzieścia ma płyteczka, nie? Dylatacja wychodzi tu, od tej ścianki tam, więc przecinam to na dylatacji i zachowuję rozmiar płytki sto dwadzieścia centymetrów, a więc ten odpad na, nie wiem, dziesięć, no nieistotne, no taki odpad został, przeklejam go dalej, żeby wszędzie dalej mi się zgadzało sto czterdzieści centymetrów. dziewięćdziesiąt procent, dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent płytek układanych na salonie układam w ten sam sposób, czyli jeżeli jest dylatacja, traktuję to, jeżeli dylatacja przecina mi płytki, po prostu doklejam to, co mi zostało po drugiej stronie. I tak jest we większości przypadków, których robię. Jeszcze się nie spotkałem z klientem, który by mi to zakwestionował, czy cokolwiek takiego się z tym stało. Tutaj wyszło pierwszy raz.
I w sumie takie delikatne pretensje dla, do mnie, e, dlaczego nie zadzwoniłem, dlaczego tak, a nie inaczej to zrobiłem i tak dalej, i tak dalej. Jak dla mnie tematu nie ma, bo ja twierdzę, że ja zrobiłem w porządku, trzymam się wielokrotności i nie zwracałbym na to uwagi. Inwestorzy przyszli, podobno rzuciło im się to od razu w oczy, no i pytanie, dlaczego tak, a nie inaczej zrobiłem. Jeszcze chwała im za to, że ja to wyklejałem w piątek, sobota, niedzielę oni tutaj byli i nie zadzwonili mi, więc to jest chwała im za to, że nie zepsuli mi weekendu, no bo ja się takimi rzeczami strasznie przejmuję. Przyjechałem tutaj, nazwijmy to, że delikatna spina, ale taka delikatna. Wytłumaczyłem, o co chodzi. Zresztą, jak sobie popatrzycie, oła, kurde, jeszcze wyrżnę oreła. Jak popatrzycie sobie tutaj, to tutaj też powychodziły, widać, widać, docinki. No, powychodziły docinki z racji tego, że mm, no, są wielkości płytek, nie? Więc ja to docinam tyle, im zostaje, tak żeby mi się wzór minięcia o czterdzieści centymetrów zgadzał. Też miałem pytanie, dlaczego nie zrobiłem tego całością. No, no bo nawet o tym nie pomyślałem, nigdy czegoś takiego nie robiłem. I zresztą, no jeżeli mam docinkę sześciocentymetrową, no to nie rozwałkuję nagle płytek na sto dwadzieścia sześć, żeby mi się e, wzór zgadzał i jednocześnie mi całą płytką bym to miał kończyć. No ale to sobie dał inwestor przegadać, ale już ten paseczek już niestety nie. I teraz jakie jest wyjście? Wyjście było takie, wyjścia były w sumie dwa. Kuję całość, w sensie całość, w sensie od tej dylatacji, czyli pokój, biuro i yy, ubikację, albo yy, robię tak, że tą płytkę wykuwam całą, czyli te dwie i pół płytki i yy, wstawiam powiedzmy tutaj tak od początku całą, całą, no i tam wjedzie większy docinek. I nie patrzymy oczywiście na to, żeby tu był ten wzorek co czterdzieści centymetrów. Po prostu będzie jeszcze, to jest ta płytka, będzie bardziej przesunięta. Tak zadecydowali inwestorzy. Z dwojga złego wolę skuć, no dwie i pół płytki włożyć, a jeszcze są, niż sku-, skuwać więcej, nie? Więc plusem całej tej sytuacji jest to, że sprawdzę sobie, jak trzyma botament M dwadzieścia jeden H P, bo przypominam, że na nim to było klejone. To leży tutaj Ile? No prawie tydzień. Więc zobaczymy, jak to się przykleiło, jak to będzie odchodziło i czy zrobiłem dobrze, że zamieniłem klej, w sensie Sopro na Botamenta. Sam jestem tego ciekawy. Niechętna robota, ale no klient nasz pan. Jeżeli chodzi o wypełnienie klejem, no to ja mam coś takiego. Nie jest sto procent. Jak tak można? Ano można. To nie jest na zewnątrz. No tu już zacząłem kuć. Ale tak to wygląda. Moje wypełnienie wygląda tak, a nie inaczej. Dajcie znać w komentarzach, czy Rafałek dał dupy i nie ma stu procent i to jest tragedia, czy macie podobne, bo na pewno odkuwaliście kiedyś po sobie. Ja jestem, patrząc na to, nawet zadowolony. No tak z siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent, jak nie lepiej, będę miał pod płytką, więc trzymać powinna. Co mnie bardzo zaskoczyło, jeżeli chodzi o sam klej i w sumie płytkę po, po oderwaniu. I żeby to nie było odebrane w ten sposób, że ja coś zachwalam albo cokolwiek takiego, ale odsyłam do wcześniejszego filmu, bodajże z początku roku, gdzie w progach na takiej dużej inwestycji musiałem wycinać płytkę. No i tam, nie wiem, identyczne wysmarowanie, jeżeli chodzi pod płytką, a płytka po oderwaniu była czyściutka, a zawsze smaruję na ostro. A przy botamencie mam coś, co mi, mi się podoba. Znaczy mi się podoba. Nie podoba mi się to, że muszę rwać, ale yy, widać, że to było smarowane na Sopro jedynce. I teraz, żeby to nie było odebrane w ten sposób, że ja neguję Sopro jedynkę. Nie wiem, o co tam poszło, ale no identycznie kleję na Sopro, na, no się na każdym klei, ale wcześniej robiłem na Sopro i miałem czystą płyteczkę. Tutaj naprawdę widać, że ta płytka była smarowana na ostro, że nikt mi się do tego nie doczepi i o coś takiego mi chodziło. Mała rzecz, a mi daje taki wewnętrzny spokój, że naprawdę to, co miałem zrobić, to zrobiłem z tą płytką, żeby ona się trzymała. Wnioski są wasze, dajcie znać albo napiszcie w komentarzach, czy yy, jak odrywacie płytki, bo naprawdę czasami trzeba to oderwać z tej czy innej przyczyny, ale jak odrywacie płytki, czy macie ją, mm, pomimo tego, zakładam, że każdy smaruje na ostro, pomimo tego, że smarowaliście na ostro, czy ona jest gładka, bo tak miałem, przypominam, przy Sopro jedynce, a tu przy Botamencie widzicie, jak jest.
Niby pierdółka potrzebna, niepotrzebna, ale klient sobie życzy. Czy to wyszło ładnie? Nie wiem. Jeżeli mam zrobić tak, żeby jemu się podobało, a mnie to za bardzo nie koliduje, nie przeszkadza w czasie, w robocie i tak dalej, to to zmieniam. Jeżeli ktoś jest kumaty, w sensie umie na to popatrzeć e, na całość i będą oczywiście drzwi pootwierane, to się zorientuje, że przeskok jest e, między płytkami jest inny w tym jednym miejscu, ale, ale to trzeba wiedzieć, gdzie patrzeć. Takie doróbki to nie jest nic fajnego, bo ciężko zgrywać wszystkie rogi między sobą. Przy sześćdziesiąt na sześćdziesiąt, czy ogólnie przy kwadratach to jeszcze nie jest takie tragiczne, bo macie cztery rogi do zgrania, ale jeżeli macie panelówki i macie minięcie między płytkami, to tych rogów jest dużo, dużo więcej, a płytki nie są proste. Nie jest to nic fajnego, dlatego czasami trzeba sobie poradzić masą własnego ciała. Zeszlifowałem nie cały klej do posadzki gołej, tylko mniej więcej połowa, żeby e, mocno to zawib- zawibrować i żeby nie wciągnęło mi kleja. Na razie jest to wszystko pozgrywane, skrzyżykowane, sklinowane. Więc chyba kolejny raz zostałem bohaterem domu. Nie każdy bohater nosi pelerynkę. Niektóry, niektórzy łysinkę noszą. Więc tym optymistycznym akcentem kolejna przygoda budowlana zakończona sukcesem. Chyba. Aha, dajcie znać, co wy byście zrobili z takim tematem, gdzie macie wyklejone poprawnie z dylatacjami, a inwestor życzy sobie troszeczkę inaczej. Na razie.